W Pabianicach. Zaraz zacznie się półmaraton, do którego cała Polska przygotowywała się kilka miesięcy. Proszę Państwa, tłumy szaleją. Jestem tutaj z Wami. Tomasz Lis niedługo przybędzie, jak na razie jestem tutaj sam. Drodzy Państwo, wszyscy już ruszyli. Półmaraton ruszył, prawda, znane nazwisko Łukasza Ścibuta, cała Polska szaleje. Wszyscy zjechali się tutaj, żeby wziąć udział w tym wielkim przedsięwzięciu, proszę Państwa. Widzę pierwszą osobę, która biegnie, dostrzegłem go, nie trudno go zauważyć. Widzę Marcina Grzankę. Widzę Marcina Grzankę. Widać go i słychać, jego chora noga wcale mu nie przeszkodziła. Ale patrzę dalej, patrzę dalej, kto tam będzie biegł. Gdzie, kto tam jeszcze biegnie? O, jakaś popsuta jedynka stoi koło S D H u, nieważne. Ale chyba ją wyminął, tak. To na skrzydłach wyobraźni. Widzę ich, biegną. Biegną prosto z Bieszczad, w swoich objęciach i ramionach. Widzę, już biegną. Są coraz bliżej i widzę, tak. To siedemdziesiąta siódma Pabianicka Drużyna Harcerska Bomba. Tak. Biegną pełni miłości. Widzę ich. Biegną, proszę Państwa. Pe- To się nazywa zapał. Tak, proszę Państwa, biegną, biegną, dobrze. W tym szalonym tłumie widzę dalej. Biegną kolejni. Biegnie wiceprezydent. Miałem o nim nie wspominać. Dobrze, biegną dalej. Kogo tam jeszcze widzę? Kolejna fantastyczna persona. Niektórzy znają go z H P R u, inni znają go też z, z dwóch braci. Marcin, Marcin Brzozowski. Tak. Jego przypadłość z ręką uderzającą w prawy policzek. Nikt nie wie, jak to się dzieje, ale mimo to potrafi biec. Dobrze. Kto tam będzie biegł dalej? Kto tam biegnie dalej? Kolejna niesamowita... To jest prawdziwy V I P tego miasta, proszę Państwa. Oliwia Pietrzak. Oliwia Pietrzak. Czy to jest Oliwia Pietrzak? Patrzę, wypatruję. O, niestety, jednak Oliwce się nie chciało, pobiegł Marcel. Marcel z prawdziwej miłości pobiegł za swoją kochaną. Marcel, wielkie brawa dla Marcela. Wielkie... Kto to biegnie? Dla wielu z nas znany i kochany. Jedno ramię ciutkę niżej, proszę Państwa. To lewacki reporter, król mediów, Bartosz Józefiak. Witamy! Mimo tego, że spor- ze sportami nie jest za pan brat, wziął udział w tym wielkim przedsięwzięciu. Kolejna osoba, kto tam biegnie, kto tam biegnie, biegnie, czy ja go widzę? Czy biegną za nim szalone kobiety? Stada kobiet! Wszystkie się do niego kleją! Przecież to może być tylko i jedyny Dawid Stafecki! Dawid Stafecki! Oczywiście, że tak! I te szalone kobiety zaraz za nim!
Widzę kolejną osobę! Widzę kolejną osobę, trzyma się w pierwszej piątce peletonu. Czemu, czemu? Przecież jemu się nigdy by nie chciało. A, rozumiem, przykleili mu na kijku napis Rock Fabryka przed oczami. Dlatego Tymon biegnie! Tymon Trzeszczak biegnie do Rock Fabryki! Nigdy by mu się tak nie chciało jak dzisiaj! Szalony Tymon! Daje radę, daje radę, proszę państwa! Cóż za emocje, ja nie daję rady, muszę otrzeć po prostu pot z czoła. Kogo widzę dalej? Kogo widzę dalej? Jedyny i niepowtarzalny, proszę państwa. Człowiek, który trzyma się w peletonie tylko dlatego, że jedzie stopem. Ostatnio przez przypadek stopem zamiast dojechać do, do S D H dojechał do Turcji. Kuba Goleski, Jakub Goleski łapie stopa. Łapie stopa, to nielegalne, ale nikt nie widzi. Dobrze, patrzymy kto dalej. Kto tam biegnie? Oczywiście, że tak. Ma strasznie przystojnego chłopaka, tak podobno mówią. No, że też jest dziwny swoją drogą. Dobra, nieważne. I oto biegnie, nigdy nie zmęczona Ola Kiewicz. Spróbuję ją dogonić. Ola Urbankiewicz. Biegnę do Oli. Ola, jak się biegnie?
Świetnie, świetnie. Nie chcę.
Najwyraźniej przykro jej, no dobrze. Nie będę jej męczył, ale kogo ja widzę? Kogo ja znowu widzę? Jeszcze raz tak patrzę. Mogłem się pomylić, ale nie, to jednak biegnie. Biegnie Bartosz Józefiak. Bartek pomylił drogę. Pobiegł jeszcze raz i wsiadł w zły autobus. No mimo to wielkie brawa, bardzo się starał. Dziękujemy serdecznie. Zaraz przekazuję głos do studia do przyszłego roku. Paweł Jakubek dla Faktów.